Witam Was, moje kochane, i zapraszam na tag, a mianowicie tag y, pod tytułem Moje hobby. E, nie wiem, czy któraś z YouTubeowiczek y, robiła już ten tag, czy nie. E, jest on y, po prostu y, wykonany na Waszą prośbę, e, z tego względu, że e, taką propozycję nagrania filmiku dostałam e, jakiś czas temu e, i niedawno któraś z Was w wiadomości prywatnej przypomniała mi o tym tagu, który chciałyście zobaczyć na moim kanale. Więc moje kochane, mam nadzieję, że długość tego filmiku Was nie przerazi, bo przypuszczalnie będzie to dość długa pogadanka. Myślę, że fajnie dla Was, że macie okazję lepiej mnie poznać, dowiedzieć się coś więcej o mnie. Tak czy inaczej, ja chętnie obejrzałabym taki tag u innych YouTubeowiczek, dziewczyn, które nagrywają filmiki, bo może któraś z Was ma jakieś wspólne pasje razem ze mną i fajnie się na ten temat wypowiedzieć. Tak czy inaczej, kochane, nie przedłużajmy. Mam nadzieję, że światło Wam bardzo nie przeszkadza. Nakręcam w oświetleniu sztucznym. Myślę, że jeśli chodzi o kwestię tagu, jest to w porządku, bo nie wykonuję żadnego makijażu, niepotrzebne są Wam takie bardzo konkretne szczegóły. Więc może zacznijmy. Ja sobie wypisałam moje hobby, rzeczy, które lubię robić na kartce, bo jest tego trochę. Więc może zacznijmy od paznokci. Bardzo lubię zdobić paznokcie, zarówno samej sobie, jak i komuś. Pasjonuje mnie to, jeśli chodzi o kwestię jakichś wzorków, to nie sprawia mi to większej trudności. Jeśli gdzieś widzę właśnie o jakiś obrazek, zdjęcie ze zdobieniem paznokci, mniej więcej przypuszczam, jak to powinno być wykonane i raczej jestem w stanie odtworzyć właśnie ten wzór. Jeśli chodzi o moją pasję do malowania paznokci, to trwa ona już chwilę. Myślę, że jest to kwestia jakichś sześciu lat. Oczywiście sześć lat temu wzorki, które umiałam wykonać, były znacznie gorsze i było ich znacznie mniej. Ja nie jestem w stanie Wam pokazać ilości wzorów, jakie potrafię wykonać, bo jest tego trochę. Ja nie wszystkie przeniosłam na wzorniki, nie wszystkie na sztuczne paznokcie.
Ale jak możecie zauważyć, często na moich właśnie paznokietkach występują jakieś zdobienia, jakieś dekoracje na paznokciach. I mniej więcej między innymi pokażę Wam takie oto wzorki, wzorki na pazurki, które prezentują się w ten sposób. Wybaczcie, że zasłaniam swoją twarz. Prezentują się w ten sposób. Myślę, że jest to dla Was w miarę widoczne. Wybaczcie, ale siedzę w dość niedalekim odstępie od kamery, więc będę sobie zasłaniać czasem twarz. I część z tych wzorków również przeniosłam właśnie na takie krążki. Jeszcze nie wszystkie, ale częściowo. To jeśli chodzi o kwestię zdobienia paznokci, to jest jedno z moich hobby. Drugim hobby jest makijaż. Może nie widzicie u mnie jakichś szałowych makijaży. Na pewno nie jestem w tym tak dobra jak Kasia Katosu, czy Maxineczka lub też inne dziewczyny na YouTubie, które ten makijaż wykonują. Ja nie mam w tym momencie programu do obróbki filmików. Troszkę z lenistwa, troszkę z tego, że nie mam czasu za wiele, żeby dla Was nagrywać. Ostatnio akurat w pracy zrobiło się no dość, ja bym powiedziała busy, no ale w każdym razie jest ruch. Tak czy inaczej, no nie mam ostatnio okazji zbyt wiele do nagrywania filmików. Jeśli mam wolną chwilę, to nadrabiam. No i między innymi nagrywanie dla Was, moje kochane, jest też dla mnie pasją i hobby. Mimo czasem zdarzających się nieprzyjemnych komentarzy, nadal jest mi ciągle miło dla Was nagrywać. Miło jest mi otrzymywać komentarze od Was. To naprawdę jest przyjemna sprawa. Więc tak jak powiedziałam, paznokcie i makijaż są jednymi z moich hobby. Co się zaś tyczy mm, biżuterii, to jednym z moich hobby ostatnimi czasy były, było wykonywanie sztucznej biżuterii i między innymi wykonywałam sobie takie oto bransoletki prezentujące się w ten sposób lub też właśnie takie srebrne z zawieszkami.
Tu akurat są serduszka, które się przekręciły. Takie częściowo z, jak to się mówi, z koralikami lub też całe w koralikach, albo coś tego typu. Też często wykonywałam właśnie jakieś kolczyki. <clears throat> Wybaczcie, tracę głos. Jakieś kolczyki, tu mi się coś poplątało, ale chwila i się odpląta. Rzeczy tego typu również, właśnie jakieś kolczyki, bransoletki. Jeśli chodzi o naszyjniki, to w tym momencie nie wzięłam ze sobą, ale też również zdarzyło mi się wykonać. Więc to jest kolejne moje hobby. Jeśli mówimy o rzeczach takich, powiedzmy, bardziej artystycznych, to również malowanie, malowanie na płótnie obrazów. Część z nich przyniosłam ze sobą, żeby Wam pokazać. Przypuszczam, że w tym świetle nie do końca oddane będą kolory, ale mimo wszystko e, mogę Wam pokazać to, co wykonałam. E, nie jestem e, Picasso, nie jest ze mnie Picasso, ale myślę, że, e, że maluję w miarę, w miarę poprawnie. E, między innymi e, taki obrazek o takim mniejszym formacie. E, kolejny prezentujący się w ten sposób. Kolejnym obrazkiem jest taki oto wakacyjny obraz łódki i oceanu. Do tego mam sentyment prezentujący się w ten sposób. Kolejnym jest taki oto. I jednym jedynym, który wykonałam w technice sprayu. To jest mój jeden jedyny, ponieważ no niestety źle na mnie działa spray i dostaję bóli głowy, więc tylko i wyłącznie stworzyłam jeden obraz. Prezentuje się w ten sposób. Wybaczcie, że odbija się światło od od kamery, ale, ale tak prezentuje się właśnie ten obraz. Więc w kwestii właśnie malowania to tak jak powiedziałam, makijaż, paznokcie i obrazy. Jeśli chodzi o szkice ołówkiem, jestem troszkę gorsza. Myślę, że gdybym na tym, nad tym popracowała, to byłoby znacznie lepiej. Jeśli dalej jesteśmy w temacie takiego mm, zdobienia, dekoracji, to przykładowo bardzo lubię stwarzać dekoracje, dekoracje na dane święta. Tej wielkanocnej jeszcze nie skończyłam, więc Wam nie pokażę, ale przykładowo dekoracje, które wykonywałam na święta Bożego Narodzenia, jest na przykład taki oto świecznik numer jeden, świecznik numer dwa, mój pomysł na wykorzystanie kieliszków, prezentujący się w ten sposób. Pokażę Wam z bliska. Tak prezentuje się z tyłu, tak z przodu, za świeczuszką. E, lub też wykonywałam właśnie w kolorze e, srebra takie oto e, właśnie mm, świeczniczki, e, dekoracje właśnie e, wigilijne. E, I jeszcze taki złoty przykładowo. Wybaczcie, że są one zakurzone, ale no już jest dawno po świętach, więc miały, miały prawo się zakurzyć te kieliszki. I to jest kolejna właśnie propozycja dekoracji świątecznej, bożonarodzeniowej, którą wykonałam. Więc moi kochani, jeśli chodzi o kwestię takich manualnych rzeczy, to myślę, że byłoby tyle w tym temacie, ale nie w temacie pasji i hobby, ponieważ jest tego troszkę więcej. Moim hobby, pasją swego czasu bardzo było pisanie wierszy. Ja swoje wiersze, może to śmieszne, ale trzymam w zeszycie, pisane ręcznie przeze mnie, z datą, z czasem z dedykacją. Tak czy inaczej, moi kochani, napisałam w swoim życiu Równo sześćdziesiąt wierszy. E, ostatni w dwa tysiące jedenastym roku, e, więc e, chwilę temu. E, I co? Tych wierszy, tak jak powiedziałam, mam sześćdziesiąt. Część z moich znajomych miała okazję się z nimi zapoznać i mówią, że są świetne. Ja jednak nigdy nie zdecydowałam się na wystawienie ich na takie światło dzienne, publiczne, ponieważ raz, że wiąże się to troszkę z krytyką, a ja jestem tego zdania, że jeśli ktoś coś tworzy, ma jakieś, nie wiem, pomysły na stworzenie wiersza czy czegokolwiek innego, wiadomo, zawsze pojawi się ktoś, komu to się nie spodoba, według fachowej opinii lub też opinii normalnego, zwykłego czytelnika. Natomiast to jest rzecz dla mnie taka częściowo prywatna, ponadto myślałam kiedyś o wydaniu tomiku swoich wierszy, ale tak troszkę się waham, nie wiem, czy może przetłumaczyć te wiersze na język angielski i wydać tutaj, czy też wydać je w Polsce. Cały czas o tym myślę i zastanawiam się, czy byłyby one na tyle dobre, żeby, no, żeby się sprzedawały. Nie wiem, cały czas po prostu myślę nad tym. No ale tak czy inaczej, wiersze to kolejna moja pasja. No i taką pasją również jest czytanie. Czytanie książek. Wybaczcie, jeśli w międzyczasie traciłabym głos, ale <clears throat> po prostu pogoda jest okrutna i, i coś mnie jakieś choróbsko łapie. Tak czy inaczej bardzo, ale to bardzo lubię czytać książki. Nie tylko opowiadania. Polecałam Wam kiedyś książki takie jak Wyznania gejszy, Sekret lub też inne. I są to książki, które coś wniosły do mojego życia, dały mi jakieś wskazówki, rady, pozwoliły coś przemyśleć, więc uważam, że przeczytanie ich było naprawdę dobrą sprawą. Między innymi książką, którą polecam i którą przeczytałam naprawdę fajną, jest na przykład Klucz do pozytywnego myślenia.
E, dlaczego mężczyźni kochają zołzy, żenią się z zołzami, lub też poradniki typu mężczyzna od A do Z. E, no i książka, o której tak e, było kiedyś głośno, książka, którą również przeczytałam, jest to Sekret. E, więc ja oczywiście nie będę wymieniać Wam tytułów książek, jakie przeczytałam w swoim życiu, bo byłoby tego trochę. No ale tak jak powiedziałam, czytanie jest moją pasją. E, Jeśli chodzi o rzeczy, które lubię czytać, relaksują mnie, e, umilają mi czas. Są to między innymi czasopisma, magazyny. Ja w tym momencie akurat mam Klaudię, jeśli chodzi o polskie magazyny. Jeśli chodzi o angielskie, e, lubię właśnie czytać Marie Claire, In Style lub też inne, e, inne magazyny. Mm, ciekawi mnie wszystko e, związane ze zdrowiem, kuchnią, e, nie wiem, podróżami i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę lubię czytać różne artykuły, e, różne tematy. E, nie czytam plotek, bo to mnie nie interesuje. Jaka gwiazda z kim, po co i na co, ile sprzedała, kupiła, nie wiem, i tak dalej, i tak dalej. To osobiście mnie nie interesuje, wolę rzeczy takie bardziej e, związane z, e, z życiem codziennym, typu gotowanie, e, nie wiem, zakupy i tak dalej, i tak dalej. E, więc tak jak powiedziałam, e, w chwilach wolnych e, lubię się e, zrelaksować przy jakichś e, magazynach kolorowych. E, I moi kochani, jeśli chodzi o takie przykłady, które Wam tutaj właśnie pokazałam, e, to kwestia przykładów e, raczej by się skończyła. E, Tych, które mogę Wam jakoś wizualnie pokazać. Natomiast kolejną moją pasją są podróże. Uwielbiam podróżować, nieważne gdzie, nawet do sąsiedniego miasta. Lubię widzieć nowe rzeczy, poznawać nowych ludzi, nowe kultury, e, spożywać jakieś nowe napoje e, lub też jedzenie. E, pasjonuje mnie wszystko, co inne, e, co dzikie i egzotyczne, no naprawdę wszystko z tym związane. E, jeśli chodzi o kwestię podróży, to e, może nie byłam w jakiejś mega wielkiej ilości krajów, ale e, Od jakiegoś czasu mieszkam w Wielkiej Brytanii. Zdarzyło mi się widzieć tutaj kilka naprawdę fajnych rzeczy. Ponadto byłam w Niemczech, w Hiszpanii, w Portugalii, w Rzymie, no i oczywiście w Polsce, gdzie się urodziłam. Więc no troszkę tego świata widziałam, może nie jest to, nie wiem, jakaś mega wielka ilość podróży, ale bardzo, ale to bardzo lubię to robić, lubię podróżować, tak jak powiedziałam, poznawać nowe miejsca, ludzi, kulturę i wszystko, co z tym związane. No i moi kochani, jeśli chodzi o moje ostatnie hobby, o rzecz, którą bardzo lubię robić, może przedostatnie. Nie myślcie, że te rzeczy ustawiam w jakichś kategoriach, bo tak nie jest, więc powiedzmy, że one są na w miarę równym poziomie, bo każda z tych rzeczy w pewnej chwili, w pewnym okresie mojego życia mnie pochłaniało i wykonywałam to z pasją i namiętnością. Ale jeśli chodzi o taką kolejną rzecz, to są to zakupy. O tym wiecie bardzo dobrze, bo często, gęsto na moim kanale umieszczam filmiki zakupowe, haule, więc wiecie dobrze, że uwielbiam kupować i tak naprawdę są to rzeczy zazwyczaj kosmetyczne, ciuchy, buty, dodatki, biżuteria, wszystko co związane z modą i urodą. No naprawdę lubię to robić, no nie wiem, mogę się nazwać, myślę, zakupoholiczką. No i co, moi kochani, rzeczą, którą też bardzo, ale to bardzo lubię robić, to jest to spędzanie czasu z moim mężem, ponieważ jesteśmy naprawdę dobrymi przyjaciółmi, kumplami, partnerami i tak naprawdę możemy się razem śmiać, wygłupiać, zwiedzać, rozmawiać na tematy zupełnie poważne, życiowe i też gadać o zupełnych bzdurach, więc naprawdę jest to osoba, z którą bardzo lubię spędzać czas i która ciągle mnie pasjonuje, no i oczywiście, którą bardzo kocham. Więc może tym miłym akcentem zakończę mój filmik na temat mojego hobby, zainteresowań, pasji, jakkolwiek nazwiecie. Ja mam nadzieję, że napiszecie mi pod tym filmikiem, co wy lubicie robić, jak lubicie spędzać czas. Jeśli chodzi o jeszcze taki E, jeden detal, e, rzecz, którą też lubię robić. E, lubię bardzo oglądać filmy. Em, zazwyczaj em, filmy przygodowe, filmy e, typu komedie, komedie romantyczne, dramaty, e, tego typu rzeczy. E, gorąco polecam Wam e, film e, Zaklinacz Koni, e, jak r- również e, Kochanice Króla, e, Wyznania Gejszy, ponieważ również powstał taki film. Em, e, No i co, moi kochani, ja, e, tak jak powiedziałam, e, z pasją e, nagrywam filmiki dla Was. E, Dziękuję Wam serdecznie za wszystkie subskrypcje, komentarze, e, za to, że jesteście ze mną, że Wasza liczba rośnie. E, Ja jak zawsze przesyłam Wam gorące, gorące buziaki. E, No i pozdrawiam Was bardzo mocno. Do zobaczenia. Pa, pa.